Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj pobawię się w selekcjonera polskiej reprezentacji i przedstawię Wam mój skład na mecz Polska-Chorwacja. Oczywiście Michał Probierz postawi na zupełnie innych zawodników. Także czekam na Wasze składy i przy okazji będę argumentował, dlaczego na takich zawodników, a nie na innych stawiam. Wystawiam Bułkę. Tak samo robię tak, jak to zrobi Michał Probierz, choć gdyby to ode mnie zależało, ja bym postawił na Skorupskiego, no bo ten bramkarz zasłużył na to, żeby być numer jeden po tym, gdy Szczęsny zrezygnował z występów polskiej reprezentacji. Dla mnie Skorupa to taki nasz polski Lehmann, a jeżeli chodzi o Bułkę, na tego bramkarza przyjdzie czas, kiedy to Skorupa już przestanie być numerem jeden. Ale Michał Probierz na konferencji prasowej przed spotkaniem Polska-Chorwacja mówił nam o tym, że gdy właśnie Szczena zakończył karierę, znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że Bułka, Grabara, Drągowski czy Skorupski no, mają niewiele tych występów. Skorupski, który od kilkunastu lat jest w kadrze, no tych występów ma kilkanaście. Na Bułka, Grabara mm, czy Drągowski zwykle mają tych występów kilka i testuję. Tutaj gra trochę Bułka, trochę Skorupa, żeby w przyszłości, gdy numer jeden zakończy karierę, żeby, żebyśmy nie mieli do czynienia z taką sytuacją, ale ta argumentacja mnie nie przekonuje. Po prostu no, na pewien czas pamiętamy. Wcześniej Dudek, potem Boruc, następnie Fabiański, Szczęsny. No ci bramkarze w przeciągu, no tak patrząc jak Dudek debiutował w dziewięćdziesiątym ósmym roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak jak wymieniłem, no po prostu ci bramkarze, Dudi, Boruc, Fabiański, Szczęsny, byli wybitnymi postaciami, że, popro-, że no innym konkurentom nie dawali szansy na grę i niewykluczone, gdy Skorupa teraz będzie tym bramkarzem numer jeden przez kilka lat, to też może się tak zdarzyć, że Grabara i Bułka między sobą będą przez kilkanaście lat rywalizować i oni będą mieli tyle występów, ile mieli właśnie Fabiański i Boruc. Tak, tak, tak może być, a, a inni konkurenci no będą musieli się z tym pogodzić, tak jak to zrobił y, między innymi Kuszczak, który też był wybitnym bramkarzem, ale miał pecha, że trafił na takich dobrych golkiperów. No ale niech będzie, Bułka y, będzie w tym spotkaniu bronił. Ja w obronie postawiłbym na Kiwiora, Dawidowicza i Bednarka. Pewnie Michał Probierz postawi na ten sam zestaw obrońców, choć ten Piątkowski, który w Salzburgu mm, zbiera dobre noty, moim zdaniem w pełni zasługuje na to, żeby grać w pierwszym składzie. Walukiewicz nie wykorzystał tej swojej szansy, rozchorował się i wyjeżdża, a niewykluczone, że w, dla dalszej jego kariery no to y, może być decydujący czynnik, no bo wystarczy, że teraz Piątkowski zagra dobre spotkanie i, i Walukiewicz będzie dalej miał do pierwszego składu, ale cały czas Michał Probierz na tych piłkarzy stawia. Obrona jest taką, takim zestawieniem w tym naszym składzie, w tym kręgosłupie, że jednak bramkarz no, musi grać, można zmieniać pomocników, napastników, skrzydłowych, no ale jednak golkiper musi mieć zaufanie do, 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 do tych defensorów, więc, więc, więc tutaj Michał Probierz pewnie nie będzie zmieniał. Ale ja bym był ciekaw, jak ten Piątkowski zaprezentuje się w pierwszym składzie. Jeżeli chodzi o te wahadła, no to ja Frankowskiemu dałbym teraz odpocząć i zagrałbym z Zalewskim i Bereszyńskim, no bo Michał Probierz również to powiedział na konferencji, że nie zmieni tego systemu, narzekał, że ma mało skrzydłowych, ale powiem wam szczerze, że trener naszej reprezentacji jest taki, że może coś takiego powiedzieć, może blefować, a może zupełnie inaczej zrobić. Też tak może być, bo jeżeli chodzi o takich defensorów, środkowych obrońców, czy, czy, czy tych skrzydłowych, no to tak na dobrą sprawę to tych na wysokim poziomie mamy mało skrzydłowych i obrońców, więc, więc, więc tu takie narzekanie na ten system. Tak uważam, że właśnie Michał Probierz mógłby, mógłby wrócić do tego systemu cztery cztery dwa, ale tak jak mówię, Franek mnie zawiódł, więc stawiam na Zalewskiego i Bereszyńskiego, bo tutaj nie mam do Puchacza zaufania, jest to ambitny zawodnik, ale, ale go bym zostawił na ławce. Więc tak, Zalewski i Bereszyński. Bereś kiedyś w kadrze pokazywał, że potrafi grać na wysokim poziomie. Skoro Kasza nie ma, no to gracz z Sampdorii zasługuje na szansę gry w pierwszym składzie. No, przegraliśmy tam to spotkanie, więc trzeba coś zmienić. A Frankowskiego bym najwyżej wpuścił jako takiego jokera. No i Kamyk zasługuje na szansę. Nie, nie chciałem sadzać zawodnika Romy, więc, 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 więc na podmęczonego rywala moim zdaniem Kamiński mógł, mógłby zagrać w tym pierwszym składzie. Ja tym razem gram na jednego napastnika, pomimo tego, że Świder jest w formie, no bo w M L S zdobywa bramki, w tym spotkaniu przeciwko Portugalii zaprezentował się wybornie, miał kilka sytuacji, ich nie wykorzystał, ale tym razem wejdzie jako joker. Pamiętamy, Robert Lewandowski narzekał, że miał zbyt mało podań, że nie było to samo, co w Barcelonie. Widzieliśmy napastnika F C Barcelony, który się cofał, który czasem próbował rozgrywać, a on powinien zostać w tej jedenastce i powinien tam w polu karnym finalizować akcję podania od kolegów. Była taka jedna sytuacja, co w tym spotkaniu z Portugalią nie, nie trafił, więc, więc, więc aby Robert miał więcej tych sytuacji, żeby, żeby inni piłkarze mu kreowali, więc ja powracam do tego spa- sprawdzonego manewru, czyli Urbański wraca do mojego pierwszego składu. Zresztą dał dobrą zmianę. Od kiedy zadebiutował w tej polskiej reprezentacji, to zwykle gra na wysokim poziomie, więc wystawiam Zielińskiego, Szymańskiego i również Urbańskiego, a za tą destrukcję dalej ma dbać Oyedele. Tak, moi drodzy, nie przesłyszeliście się. Ja dalej konsekwentnie stawiam na zawodnika Legii Warszawa. Skoro Taras Romańczuk nie został powołany, Piotrowski wyjechał, nie ma Śliża. Ten piłkarz zawiódł w tym debiucie. Niektórzy mówią, że człapał, nie biegał. Widać było, że gra w spotkaniu przeciwko Portugalii, na, przeciwko jednej z najlepszych drużyn na świecie w Europie. To był trudny mecz, ale czasem tak bywa. Wspominałem przykład Krzynówka, Żewłakowa, Błaszczykowskiego. Początki były trudne, później ci piłkarze dostawali kolejne szanse od trenera i sprawdzili się. Więc, więc, więc skoro Oyedele został wrzucony na głęboką wodę, spalił się, no to moim z... i Michał Probierz tego zawodnika broni, pamiętamy, Peda dostawał kolejne szanse, no to uważam, że jako taka typowa szóstka Oyedele powinien dostać kolejną szansę. Pamiętamy, Bogusz takiej szansy nie dostał. Michał Pobierz, Probierz już go nie powołał na następne spotkanie, więc, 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 więc ja daję szansę kolejną byłemu zawodnikowi Manchesteru United rewanżu. Można byłoby Kapustkę tutaj wypuścić, który, który w Legii za, prezentował w ostatnim czasie wysoką formę, więc, więc, więc ciekaw bym był tego, jak ten piłkarz po tych ośmiu latach znów by wypadł w barwach polskiej reprezentacji. Już jest doświadczony, teraz by grał w zupełnie innej roli, ale stawiam na Oyedele, a nie zdziwi mnie to, że na przykład Michał Probierz postawi na Kapustkę, a Oyedele będzie jako rezerwowy. Tu także Ameyaw bym jeszcze wypuścił w drugiej połowie. Tak jak wspomniałem, że w zależności od tego, jakby się prezentował Zalewski i Bereszyński, no to w tej drugiej połowie właśnie bym wypuścił zawodnika Rakowa i także Wolfsburg, Wolfsburga na, na skrzydło. No i skoro mamy grać tą taką ofensywną piłkę, Robert Lewandowski ma dostawać dużo fajnych podań, ma być dobrze obsługiwany, żeby ten serwis był odpowiedni, a w spotkaniu z Chorwacją potrzebujemy czegoś ekstra. Powinniśmy zremisować. Tego właśnie oczekuję od polskiej reprezentacji. Jeśli oczywiście nasi wszyscy piłkarze zagrają na sto dwadzieścia procent, Bułka będzie miał dzień konia, a obrońcy będą grali perfekt i także będziemy skuteczni, no to takie zwycięstwo przeciwko Chorwacji jest możliwe. A gdy spojrzymy na te nasze statystyki, jeżeli chodzi o te spotkania w Lidze Narodów, to wyobraźcie sobie, gdy spojrzymy na te statystyki, no to cztery remisy zanotowaliśmy i nigdy nie wygraliśmy. Pamiętacie, przegrywaliśmy z Holandią, nie, z Italią, nie potrafiliśmy wygrać, z Portugalią, z Belgią. Potrafiliśmy z reprezentacją Włoch zremisować, z reprezentacją Holandii, z reprezentacją Portugalii, także, także Italii, ale jeszcze nie udało nam się wygrać. To jest najwyższy czas, aby tego reprezentacja Michała Probierza dokonała. No bo takie, takie zwycięstwo, czy nawet remis, to byłby duży krok, jeżeli chodzi o to utrzymanie w Lidze Narodów. I w związku z tym ja desygnuję Zielińskiego, który w ostatnim spotkaniu nie zawiódł, Szymańskiego, Urbańskiego i Lewandowskiego. A w razie czego Piątek bądź, bądź, bądź Świder pojawiliby się w drugiej połowie. Gdyby w pewnym momencie któryś z tych zawodników ofensywnych, Zieliński, Urbański, Szymański zawodził, no to za Szymańskiego bym Świderskiego wprowadził. Czyli powtórzę Wam jeszcze raz mój skład. Bułka na bramce, Tercet defensywnych obrońców Kiwior, Dawidowicz, Bednarek, bo jednak ta obrona musi się zgrywać. Na wahadle Zalewski i Bereszyński, Franek odpoczywa. W środku pola za tą destrukcję odpowiada Ojedele. Dostaje kolejną szansę przeciwko trudnemu rywalowi. Niech się chłopak ogrywa i zdobywa cenne doświadczenie. Już gorzej być nie może, tak uważam. No i za dostarczenie piłki do lewego i tak za ten serwis ofensywny, no to Zieliński, Szymański i również Urbański odpowiadaliby, a Lewandowski byłby tym naszym golladorem. Tak wyglądałby mój skład przeciwko Chorwacji. Jestem ciekaw, jaki wy byście skład wystawili. Michał Probierz powiedział na konferencji, że nie zmieni składu, ponieważ nie ma skrzydłowych, ale by mnie to nie zdziwiło, gdyby trener naszej reprezentacji blefował i postawiłby na czwórkę, bo dałoby to radę. Byśmy wystawili Dawidowicza, Kiwiora, z jednej strony zagrałby Bereszyński, a z drugiej mógłby właśnie zagrać Kamiński. A na, na skrzydle byśmy mieli Zalewskiego i również Frankowskiego jako, jako typowych skrzydłowych i na przykład na Zieliński z mm, Kapustką albo Jedelej mamy w ataku Lewandowskiego i e, Świderskiego, więc, więc, więc na, nawet nie mając Tarasa Romańczuka w tym składzie, Śliża Piotrowskiego, to można zagrać, zestawić skład cztery cztery dwa, tylko chcie, chce, trzeba chcieć, a Michał Probierz nie chce. Czego oczekuję od polskiej reprezentacji w tym spotkaniu przeciwko Chorwacji? Czegoś ekstra, niespodzianki. Remis mnie y, ucieszy i przede wszystkim mam nadzieję, że będzie lepsza skuteczność i że w defensywie zagramy na zero. W środku pola będzie ciężko, no bo wiadomo, Luka Modric, jest to Mozart y, chorwackiej piłki, plus do tego Kovačević. Z reprezentacją Chorwacji zawsze nam trudno się gra, ale, ale mm, oczekuję tego, że będziemy jutro oglądać zdecydowanie lepsze spotkanie. Jestem ciekaw, na jaki wy byście skład postawili. Co sądzicie o tym moim zestawieniu? W ostatnim czasie Michał Probierz przyzwyczaił nas, że coraz więcej tych piłkarzy dostaje szansę. Już za kadencji Probierza debiutowało dwunastu zawodników. Odmładza tą naszą drużynę. Dobrze to ujął Michał Pol, że już czas odmładzania minął, czas na ulepszanie tej drużyny. Jeszcze listopadowe spotkania No i, no i pamiętamy, w marcu będą startować eliminacje do Mistrzostw Świata, więc trenerowi polskiej reprezentacji już zostało już takich niewiele spotkań, żeby zbudować silną reprezentację, która w eliminacjach nawiąże walkę, no bo pamiętamy, że eliminacje do Mistrzostw Świata są trudne, awansuje tylko jeden zespół, ewentualnie z drugiego jest szansa na baraż, a pewnie w tym koszyku jakąś taką drużynę pokroju Portugalii, Chorwacji wylosujemy, więc to jest najwyższy czas, aby z takimi zespołami wygrywać. Tak właśnie uważam. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, no to tradycyjnie po spotkaniu Polska-Chorwacja koło jedenastej, dwunastej pojawi się na gorąco moja analiza spotkania. Potem w czwartek będziemy mieli, w środę będą wygrani i przegrani, będą wnioski. Będę Wam opowiadał o polskiej reprezentacji, a może jutro Kapustka będzie takim Milą. Pamiętamy, jak właśnie Adam Nawałka postawił na Sebastiana Milę. Mila odkurzony w tej reprezentacji Nawałki zdobył bramkę, później, później pełnił fajną rolę, przeżywał drugą młodość, a Kapustka też jest odkurzony. Po ośmiu latach powrócił do reprezentacji, po, po, po kontuzjach. To było piękne, gdy na TikToku, czy także w kanale Łączy Nas Piłka mogliśmy zobaczyć taki obrazek, spotkanie po latach, Robert Lewandowski z, Lewandowski z Kapustką mógł się przytulić, Kapi i Lewy wyściskali się. To byłoby coś pięknego, gdyby właśnie zawodnik Legii Warszawa zagrał w pierwszym składzie i na przykład po podaniu Roberta Lewandowskiego zdobył zwycięską bramkę, która by sprawiła, żebyśmy wygrali z zawsze groźną Chorwacją. Takiego scenariusza oczekuję, może będę pewnego rodzaju takim, no, przepo-, przepowiem Wam właśnie przyszłość i przewidzę wynik spotkania. Byłoby pięknie. Jeżeli podobał się Wam mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. W najbliższym czasie powinien pojawić się także materiał o Borysiuku, bo były zawodnik Legii Warszawa zakończył karierę reprezentacyjną. Będę wspominał tego zawodnika. Do zobaczenia u mnie na kanale.